Um, kolejna kwestia, którą chciałam poruszyć, to jest kwestia chorób piersi kobiet, które nie karmiły piersią. Więc zapadalność na wszelkiego rodzaju choroby piersi, w tym oczywiście raka, różnego rodzaju cysty, zapalenia piersi, jest ściśle związana z niekarmieniem dziecka. Więc częściej zapadają na te choroby kobiety, które nie miały dzieci nigdy i oczywiście tak samo kobiety, które miały dzieci, a piersią nie karmiły. To jest trudno powiedzieć do końca, dlaczego tak się dzieje. Wydaje mi się, że to jest jakby odpowiedź natury na właśnie na to, na rodzaj um, odwrócenia się właśnie od niej, czyli, e, czyli odejścia od niej i życia w sposób sztuczny, życia e, w sposób pozbawiony głębi, pozbawiony miłości, pozbawiony bliskości. E, a nie ma tak naprawdę większej bliskości niż bliskość, która się pojawia w momencie karmienia piersią. Więc kobiety, które karmiły piersią w pełen sposób, czyli do momentu, kiedy samo dziecko odeszło od piersi, więc te minimum, minimum absolutne trzy lata, e, praktycznie nie ma takich przypadków, żeby te kobiety zachorowywały na raka, więc, e, więc to już jest jakby bardzo jasny mm, przykład dla ludzi, którzy są bardzo mocno w swoich umysłach i jakby nie są w stanie ogarnąć tej, tej sfery emocjonalnej, e, już nie wspomnę o duchowej, um, całego tego procesu i więzi z dzieckiem, to nawet to, to przynajmniej <laughs> powinno do nich przemówić. Ja pamiętam taką historię z własnego przykładu, na przykład mojej mamy, która nie karmiła ani mnie, ani mojego brata, który jest dziesięć lat ode mnie młodszy, piersią, ani przez, przez sekundę. E, bardzo trudno jej <laughs> wyjaśnić dlaczego. E, jedyne, co, co mogła mi powiedzieć, to to, że taka była wtedy moda i że nikt do tego nie zachęcał. Nigdy nie widziała karmienia piersią. Jej matka, czyli moja babcia, w tej chwili już dziewięćdziesięciojednoletnia, też nie karmiła ją piersią. I też z opowieści babci. Babcia też nie umie tego wyjaśnić, dlaczego nie lubiła, po prostu tak się wydarzyło. I babcia wspomina, jak bardzo moja mama chorowała przez, przez pierwszy rok życia, a tak naprawdę przez cały ten czas właśnie formatywny. Opowiadała mi o tym, jak moja <laughs> mama nieustannie była chora, jakie były ogromne problemy, jak moja babcia nie wiedziała, co z tym zrobić. No i oczywiście mamy tu jasną odpowiedź. Nie zabrakło podstawowego elementu utrzymującego odporność i poczucie bezpieczeństwa dziecka, czyli karmienia piersią. No i oczywiście moja mama bardzo łatwo jakby poddała się tej tak zwanej modzie, chociaż ja znam kobiety w jej wieku, które karmiły wtedy piersią i, i naturalnie podążały, pod, podążały za, <laughs> za naturą. Moja mama wybrała tak, a nie inaczej. Ja tylko pamiętam z dzieciństwa, jak mój brat się urodził, jak właśnie miałam, miałam to około dziesięć lat, jak bardzo moja mama krzyczała i płakała, bo miała takie bóle piersi, bo nie chciała karmić, więc to mleko się kumulowało w piersiach i, i pamiętam, że nawet musiał przyjechać lekarz, który, który udrażniał jej, jej sutki, bo, bo tak bardzo cierpiała. I nie przyszło jej do głowy, że <laughs> jej własne dziecko mogłoby jej ulżyć w tym, ulżyć w tym, w tym bólu. Więc to, co ją, nią kierowało, no, jest dla mnie niezrozumiałe i bardzo przykre, niemniej jednak takie, takie dokonała wyborów. I wracając do tego tematu właśnie chorób piersi, że po dwu, około dwudziestu latach od, od, mojego, od urodzenia mnie i mniej więcej dziesięciu latach od urodzenia mojego brata, to jest, ja nie pamiętam dokładnie, jaki to był okres czasu, niemniej jednak pojawiały, pojawiły się w jej piersiach cysty, całe piersi właśnie były, były wypełnione różnego rodzaju tworami, które wytworzyła, wytworzyło jej ciało rodzajem kamieni, które były pełne, do których jej piersi były pełne. Więc, więc w jakiś sposób się leczyła, już nie pamiętam tego procesu leczenia. Niemniej jednak do raka piersi nie doszło, ale sam fakt właśnie e, takich e, bolesnych symptomów i był to rodzaj choroby, który, tak jak mówię, ona leczyła, e, i, i, i w tej chwili nie wiem, czy jest to całkowicie wyleczone, ale prawdopodobnie tak. Niemniej jednak pamiętam, jaki to był ogromny problem. E, czyli zobaczcie właśnie, e, jak ja we własnym, we własnej swojej rodzinie mam już przykład na to, że kobieta, która nie karmiła, jakie miała później ogromne problemy z piersiami, więc, e, więc jest to kolejny argument, który jasno nam pokazuje, idźmy za naturą, nie odwracajmy się od niej, nie występujmy przeciwko nim, przeciwko niej, bo bardzo niedobrze się to dla nas skończy pod każdym względem.